Automarket Kielecka jeden zaprasza na badania pojazdów do trzech i pół tony, bieżące naprawy, wymiany olejów, filtrów, wulkanizację. To też punkt odbioru zamówień dokonanych na oponeo kropka p l. Serwis klimatyzacji, kompleksowe mycie pojazdów i czyszczenie ich wnętrz. Na miejscu zakupisz kosmetyki do detailingu znanych marek. Funkcjonuje tam też wypożyczalnia bagażników dachowych.
Scena letnia w Sielpi ma już swoje lata. Niektórzy uczestnicy wydarzeń kulturalnych, które odbywają się tam każdego roku w sezonie letnim, negatywnie oceniali jej stan. Takie tematy poruszane były też w komentarzach pod naszymi artykułami. Władze gminy Końskie postanowiły odświeżyć ten obiekt i tym samym odmienić jego oblicze.
Teraz trwają prace, które mają charakter no, dosyć jeszcze ograniczony w obszarze kina letniego. Została wymieniona, przebudowana scena letnia, część komunikacji, poprawione zostaną tam budynki i budyneczki, które towarzyszą kinu, ale jest to zaledwie wstęp do znacznie ambitniejszych planów, które wiążemy z zbliżającym się naborem konkursowym na programy rewitalizacji.
Włodarz określa Siełpię jako miejsce, nad którym trzeba się pochylić w kwestii inwestycji. W tym roku przede wszystkim przebudowana zostanie scena letnia oraz chodniki na terenie kina. Jeśli gminie uda się pozyskać środki na rewitalizację obiektu, w pierwszej kolejności mają zostać przebudowane budynki związane z tym miejscem i widownia. Ponadto w planach jest też budowa zadaszenia sceny. Całość ma się stać obiektem kulturalnym na miarę dwudziestego pierwszego wieku.